Hej!
Hej!
Dzisiaj ze mną Nataszka i dzisiaj będziemy czytać grę.
Hej!
Jak ona się nazywa, zapomniałam. Ale że to jest też taka boka i tu się robi te jedzenie. I wybieramy...
Ja wybieram dziewczynkę.
Dobra. I nie wiem, co robimy. Może Nataszka, ty robisz co? Może pierwsze śniadanie ty robisz.
Nie wiem. Dobra, to daj.
To wybieraj.
Wybiorę chleb. Nie, na talerz mi nie wpadł, więc włożymy. I bierzemy... Nie wiem w sumie co. Weźmiemy coś jeszcze z lodówki. Nie wiem, co położymy. Za chwilę zobaczymy. Położymy szynkę na chleb. Widzowie, a może coś zrobicie ze mną, coś fajnego?
<laughs> Na pewno Nataszka.
Teraz masło. Gdzie jest masło? Może tu.
Tu nie ma masła chyba.
Tu nie ma masła. To w lodówce będzie.
W ogóle my to pierwszy raz w to gramy, więc za bardzo tego nie znamy.
No. Tu nie ma masła.
Wyszłaś!
Przepraszam. Będziemy jeszcze raz.
Gotuj z Nataszką!
Tu bierzemy chleb.
Co będziemy dzisiaj gotować?
Nie wiem. Co bierzemy na chleb? Ty wybierz.
To może weźmiemy pomidora. O, <laughs> jak się przewalił. Teraz musimy to pokroić.
Jak?
To musimy tutaj, bo ja już trochę to obczaiłam tą grę.
Bierzemy
O, i tutaj dajemy pomidory. Tutaj to.
pomidory. Pomidora <laughs> chyba.
No. I tutaj dajemy do pokrojenia. Tutaj mamy...
I...
Teraz pomidory na początek kroimy.
Dobra, pokroimy. La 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 la.
Ninja Woo!
<laughs> Pokroimy po prostu, żeby był pokrojony.
Wiesz, jakiś kawałek. I jeszcze chlebek.
Bo będzie mało pomidora. Jeszcze tu trzeba pokroić.
A mogę chleb ja pokroić?
Dobra.
Bo ja umiem.
Ja pokroję teraz.
Ale to taki na kawałeczki. No co jest?
Czekaj.
O.
Proszę bardzo.
I teraz...
A.
No i teraz mi... Jeszcze piciu, piciu, piciu.
Pić trzeba.
Piciu jakie robimy? Samą wodę?
Marchewkowy sok trzeba.
Dobrze.
Picie.
Wrzuciły się marchewki?
Tak. Co?
No Litka!
Albo...
Jeszcze marchewki. Jeszcze ja zrobię. Ja włączam.
No co jest tak mało?
No właśnie.
O, tu jeszcze jest duża marchewka, więc weź. Ile my tej marchewki daliśmy?
No właśnie. Chyba dwie marchewki. Dobra, bierzemy. Na talerz.
Nie, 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 bo tutaj. Teraz musisz ją nakarmić.
Jedz.
Ale dobre. 100 dziesiątkę.
Wypij.
Nie. Nie mogę.
Wypij.
Dobra, wypiję.
Wypij.
Jestem dzieckiem. Dobra, i teraz ja przyjmuję i robię jej obiad. Dzisiaj na obiad. Ziemniaki. Nie ma ziemniaków.
A czemu nie na talerz położyłeś?
Ziemniaki. A ty dopij!
A słuchajcie, ja będę dzisiaj robiła kolację i zobaczycie, jaką dzisiaj zrobię kolację.
Nie, ty deser.
Albo deser. Bo mi się pomieszało, że zapomniałam, że desery są jeszcze tu.
Z pomidorem damy. Będzie danie. Ja zrobię dwa, bo ja zrobię jeszcze zupę pomidorową. Nie ma już pomidora?
Jest pomidor.
O. Dobra, na razie to tyle.
A jaki sok zrobisz?
Jeszcze pomyślę i teraz gotujemy ziemniaczki.
Dwa ziemniaki.
Gotujcie się.
Tylko nie wylej.
O, tu jeszcze damy jakieś przyprawy. O, ketchup damy.
Ketchup! Posól! I może trochę cytryny też. No, takie będzie idealne ziemniaki będą.
Okej. Teraz musimy je trochę gotować. Albo nie. Na początek je pokroimy.
No krój.
O, para już z niej.
A ja teraz pokroję trochę. Dobra, nie pokroję. Ja zrobię na deser, zobaczycie. W ogóle zobaczę, czy w tej lodówce jest coś słodkiego.
Nie, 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 teraz. Musimy je gotować. Tylko tyle.
Masło nie rozprowadziłaś. Litka.
Piękne, jeszcze tu są piękne ziemniaki.
I posól, posól! Popieprz jeszcze, popieprz. Chyba już.
Dobrze. Mamy teraz. O no! Teraz robimy frytki do tego.
Ty umiesz robić frytki?
Coś tam mi wyjdzie. To będą takie ziemniaczki jakby. Robimy małe kawałeczki po prostu. O, ja wiem. Tu tak się robi frytki. Ile? Już? Dobra, już wystarczy. No i mamy fryteczki. Jeszcze musimy tu posolić.
Popieprz! Albo nie. Trochę podmuchaj jej.
Musimy tutaj dać i tutaj. Upsa.
Chyba już, chyba tylko za duże trochę.
I ostatnia rzecz, czyli nie.
Sok.
Jeszcze przedostatnia to będzie nie to. Jest to. Ma. Niedobre? To mogę ci dać jeszcze to. Nie, to nie. Mamy rybę, rybę, rybę. Jedno, jak ci nie pasuje, no to wyjdź z tej kuchni, no jeju. Robimy... Nie ziemniaki! Nie chcemy ziemniaków.
Ryby.
Dajemy, robimy. I tutaj. Już.
No już upiekłaś.
Musimy jeszcze dać do piekarnika trochę. Ale śpiewa.
Mam nadzieję, że ona już nie jest głodna, bo ty coś długo to robisz.
No, tego trzeba dobrze. Jeszcze musimy to pokroić.
Sok? A sok?
Zaraz. I mam.
A ty w ogóle głowę zjesz, pani? Bo u nas w restauracji się nie kroi głów.
Damy truskawkowe.
Znaczy w naszej restauracji grze. Prawda, widzowie?
No. Pomidora ci damy.
No już.
Tylko sok zrobię.
Nie!
Ziemniaka! Jak stąd to wyciągnąć? Ja wiem. O, przez tego ziemniaka. Dobrze, jedz. Picie na początek? Co? Smakuje ci? O ty! Zaraz się.
Na kolację to ja ci przygotuję coś, ci na pewno nie posmakuje.
A na deser zobaczymy, co zrobimy tobie.
Ale że...
<clears throat> Może coś niesmacznego. Które
O! Ale bekłaś, no!
Duj.
100 dziesiątkę!
Jaj.
Popij jeszcze. Opij. To nie twoja wina, że taki wybrałaś.
Może będzie spalone, może nie. Będzie na deser na pewno to.
Już się jej podoba. Weź jej coś, czego jej się nie posmakuje.
Ja wiem, co to
Jej to nie będzie smakować.
pomieszamy to razem.
Tak, tak, tak.
To będzie sok, zaraz ci zrobimy.
Koktajl.
Tak, to będzie naprawdę dobry sok.
No, mam taką nadzieję, bo jak nie będzie dobre, no to ja będę wściekła.
Trochę wody musimy.
Nie zapłacę panu. A co to białe?
To jest ryż, który pani lubi akurat.
Coś to takie nie za bardzo takie dobre.
Trochę wody jeszcze.
A możecie mi dać jakiś owoc do jedzenia, nie tylko picie?
No dobra, już ci daję.
Dajcie mi truskawki. No szybciej!
Już pani ich nie podgląda.
O!
Nie.
Pokrójcie, pokrójcie.
Pani ich nie podgląda. My tutaj ugotujemy jeszcze to.
To ja nie chcę ugotowanego. No gdzie pani na...
No dobra, to nie ugotujemy. Dobrze, już. Ej, ja tylko coś tu zrobię jeszcze.
No dalej nie ma czasu.
Ty nie widziałaś tego. Makaron. Makaron lubi pani? Pewnie.
A jak to będzie niedobre? Jak to będzie niedobre?
To mnie to nie obchodzi.
Trochę tego.
Będzie
Tylko trochę tego.
panią. To ja, aj.
Trochę tego. <clears throat> Posolimy, popieprzymy.
No dajmy.
Już, już, koniec, koniec. Już.
Co to?
Jeszcze tutaj tylko musimy...
Nie, ja nie chcę, ja już to jem, ja to będę jeść.
Dobrze. Proszę bardzo.
Jakie dobre, nie, nie, dobra. Obrzydliwe, niedobre, to dać mi jeszcze 5 dajcie. O, bekło mi się.
No. Pij, pij. I damy ci jeszcze z głodu może coś.
Nie, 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 nie. Ja teraz to kolację. To ja sobie, no to ja... Dobrze, to co ja ci mam wybrać?
Tylko proszę nic
O, wiem, wiem.
niedobrego dać. To nie za bardzo wygląda tak dobrze.
A nie, to jest najbardziej dobra rzecz. Weźmiemy ci jeszcze to. Tam. To będzie bardzo dobre, naprawdę.
A sok to proszę też jakiś dobry.
Tak, tak, będzie, będzie. Dobra, damy coś dobrego, żeby nie było, że ja jej daję same wszystkie rzeczy. Dobra, weźmiemy. Pij, coś już to smakowało. I damy jej do tego. I... O!
Mam nadzieję, że będzie dobre, bo jak nie, to pożałujecie.
To ci. No, będzie to pyszne na pewno. To jest takie niedobre.
No mam nadzieję, bo tam słyszę jakieś odgłosy, żeby jakby ktoś wymiotował.
Nie no, no nie no, co ty, pani, to nie jest. Teraz, no.
Poproszę bardzo, bo jestem idealna w smakach, więc proszę mi nic brzydkiego nie dać. Ani spalonego, bo ja już pożałuję. Mówiłam, pożałujecie.
Nie, pani się nie widzi, nic pani nie widzi.
Ale będzie niedobre.
Co tam służy?
Ale będzie to niedobre.
Co wy tam gadulicie?
A ja mówię, że to będzie pyszne na pewno.
No mam nadzieję, bo jak nie, to już chyba mówiłam. Jeszcze dostaniecie opieprz za niedobrą restaurację.
Opieprz to nigdy my nie dostajemy, bo nie mamy takiego prawa.
Macie, macie, bo ja najlepszy szef kuchni tu smakowy.
To dlaczego tu nie pracujesz, Boże?
Bo ja smakowy, czyli smakuję sobie.
Mamy już. To nie.
Dmuchamy.
To jest bardzo dobry, naprawdę. To jest bardzo dobry na serce.
Dmuchamy. A czemu on jest taki zimny, ten chleb i ten brokuł?
Pani, to ja wszystko ugotuję. Niech pani zobaczy. To tutaj jeszcze chleb.
A chleb proszę też na patelni.
Niech pani zobaczy. Dobrze, już może być teraz.
Tylko proszę nie smalone, bo ja nigdy nie zjem takiego czegoś.
To pokroimy. Wszyściuteńko.
Co to ma być?
No kroję pani.
Jakiś tak wypadający, bo aż prawie wyleciało tutaj. Więc proszę tak nigdy nie kroić. Co to ma być?
No pełno jedzenia!
Wylewa się...
Niech pani.
No to się z talerza wysypuje. To takie nie można zagłodować i potem jestem chora, tak nie można.
Ja pani dam najpyszniejszy. Najpyszniejszy sok pod słońce, naprawdę. Niech pani uszyje. No i niech pani spróbuje.
No, takie ostre coś. A, pali, pali, proszę, daj mi jedzenie!
No to masz.
Nie, to też niedobre, najgorsza restauracja, za chwilę pójdę to zgłosić. Nie, nie dawaj mi jedzenia, nie, ratunku!
No jedz, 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 jedz. No widzisz, smakuje ci to.
Nie, bo ty mi wpychasz do buzi, ratunku, ratunku!
Jeszcze popij, jeszcze popij. Jeszcze popij, no dalej.
Jest, idę to zgłosić, szybko wychodzimy z tego!
Dobra, to
Szybko!